Życie to iluzja. Serio. Wszystkie twoje problemy są jak zły sen. Tylko że zamiast się obudzić, decydujesz się w nich tarzać jak świnia w błocie. Czy to nie jest komiczne, że się tak tym przejmujemy? Przecież to tylko scenariusz, w który się wkręcasz. Ale spokojnie, zaraz ci pokażę, jak włączyć tryb luz totalny w tej grze zwanej życiem i zacząć być bossem w tej grze. Zealand często powtarzał, rzeczywistość to nie betonowa ściana, tylko zestaw równoległych torów. Jak się wkurzasz, to nie zmieniasz toru, a dorzucasz jeszcze więcej węgla do swojego wagonu życia. Twoje życie jest coraz cięższe i cięższe i starasz się, jedziesz tam tą lokomotywą do przodu, starasz się, ale mając coraz więcej wagonów węgla zaczepionych sobie za sobą, nie przyspieszysz. I prawdopodobnie nie dojedziesz nawet do celu, albo zajmie ci to wieki. A tego chyba nie chcesz, prawda? Jeśli tak, możesz wyłączyć ten film. <laughs> Jeśli nie, to poczekaj chwilkę.
Codziennie korek! Znowu! Tu! W takim miejscu! Co jest tu, kuźwa, jakaś autostrada do Rzymu? Ja pierdolę! Jedź, co się lampisz, baranie! No co się patrzysz, kurwa, jedź! Kur... Codziennie to samo! Już mam dość! Słucham!
Grzeczniej, mówi twój szef. Dlaczego znowu cię nie ma?
Yy, korek jest, nie mam jak przejechać.
Tak? To powiem ci tylko jedno. Jesteś zwolniony.
Mnie się już bardziej zwolnić nie da! Ja pie... Oj, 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 chyba koreczek. No cóż, pochillujemy sobie przynajmniej. Ale bym zjadł koreczki śledziowe. Ja cię pojadę do sklepu potem. Hm. Puszczę sobie coś fajnego. O?
Siema, siema, stary. Jedziesz do roboty?
Jedziemy. No.
To nie przyjeżdżaj. Wiesz, co się stało? Rura pękła. Normalnie w naszym biurze pływają śledzie teraz. Ha!
<laughs> A, życie jest piękne.
Wniosek jest tego taki. Im mniej walczysz, tym bardziej rzeczywistość układa się dla ciebie sama. Ty tylko płyniesz. Luźniutko, leciutko. Życie to nie przeciwnik.
Życie ma ci służyć, więc stań się D J-em swojego życia i zacznij grać to, co chcesz, to, co zamawiasz. Na przykład mam ochotę na kawiarenki. Jak już wielokrotnie mówiliśmy o Hawkinsie, ten wspaniały człowiek zrobił pewne badania i wyszło mu, że twoja energia wpływa całkowicie na twoje życie. Wow!
Nice.
Jeśli jesteś w niskich wibracjach, powtarzam to jak mantrę chyba w każdym filmie, czyli lęk, strach, wstyd, smutek, to rzeczywistość kopie cię w tyłek. Jak jesteś w wysokich wibracjach, w których naturalnie jesteś w miłości, radości i masz ogólnie esej, luzik, nie wiem jak się teraz mówi do młodzieży, może ktoś to ogląda, <laughs> z młodszych, chociaż wątpię, to życie głaszcze cię po główce. Za, zaczyna się tobą opiekować. Dlaczego? Bo ufasz temu życiu, że się tobą zaopiekuje. Przestajesz to kontrolować. Żyjesz, płyniesz na fali, surfujesz sobie na fali, nie patrząc, co tam się dzieje pod wodą, nie patrząc, co się dzieje za tobą, a nawet nie patrząc po bokach, po prostu skupiasz się na celu i płyniesz sobie lekko i leciutko, w miłości, w miłosierdziu, w dobrym samopoczuciu płyniesz do celu, a życie pomaga ci, opiekuje się tobą. Dlaczego? Bo jasno niebieskie dzisiaj niebo. Nie o to mi <laughs> chodzi. Dlatego, że jesteś wibracyjnie właśnie tym, tym lekkością. Więc zamawiasz lekkość do lustra i jeśli interesuje Cię zasada lustra, to zapraszam do odcinka o zasadzie lustra. Linki są tam na dole. I to do Ciebie wraca. Proste.
No spójrz, jak oni się ruszają. Te kocie ruchy, te gesty rękami.
No i tu wchodzimy jeszcze na totalną biologię. Musi być omówiony ten temat. Więc co ona nam mówi? Choroby, stres i ogólne problemy to często twoje programy. Twoje, bądź nawet, idąc dalej, rodowe programy. Takie, nazwijmy to brzydko, bo nie może być zawsze miło, emocjonalne śmieci. I żeby była jasność, to nie jest zbadane, to nie jest, ja tu nie jestem profesorem. Mówię to przede wszystkim ze swojego doświadczenia, ze swojej prawdy i ze swojej obserwacji, która, uwaga, może być zupełnie inna u wszystkich tak naprawdę, więc powtarzam to w każdym filmie, nie ufajcie mi, a sprawdzajcie, ok?
Tak, proszę pana. Oczywiście, proszę pana.
Jak czujesz presję, to może po prostu twoja babcia uciekała przed tygrysem w Tajwanie.
A teraz twój organizm myśli, że to będzie powtórka. A ty tylko naprawdę poszłaś bądź poszedłeś na rozmowę o pracę i automatycznie gdzieś tam całe ciało się w środku i na zewnątrz ściska i ma presję i strach, jakby nie wiadomo co się działo. Oczywiście to jest pół żartem i pół serio. Ja nie jestem ekspertem w tej dziedzinie, ale poprzez swoją obserwację, poprzez sprawdzanie pewnych rzeczy stworzyła się moja prawda, w której widzę pewne zależności między pewnymi emocjami i uczuciami, które się w nas kreują, a tym, co się dzieje potem w naszym organizmie. Dlatego często o tym przypominam. Jeśli kogoś ten temat bardzo interesuje, to nie oglądajcie żadnych moich filmów, tylko sprawdźcie innych, bardziej utytułowanych ludzi, wspaniałych ludzi, którzy znają się na rzeczy jeszcze bardziej. Ja tylko tak troszeczkę popycham w tę stronę. <laughs> Dla nas najważniejsze jest to, żeby zrozumieć, dlaczego nasz organizm, nasze ciało, a co za tym też potem idzie nasz umysł, dlaczego reaguje w taki, a nie inny sposób. To jest kluczowe w tym wszystkim, by móc po pierwsze wyjść z tego, ponieważ jak się okazuje, również te uczucia, emocje mają wpływ na nasze stany w środku, w ciele i na choroby. Więc jeśli to ma taką potęgę, to warto nad tym w jakiś sposób panować. Ale przede wszystkim, co jest najważniejsze, wrzuć na luz! Przestań traktować wszystko na serio. Kiedy zdasz sobie sprawę z iluzji, która cię otacza, to ten luz wejdzie naturalnie. A kiedy wejdziesz w uczucia miłości, radości, szczęścia, nie w wymuszony sposób, ale ten prawdziwy. A na to mnóstwo już sposobów podawałem w różnych poprzednich moich filmach. <laughs> Jeszcze wielokrotnie będę to powtarzał. To wtedy faktycznie masz ten luz naturalny i wtedy dzieją się te tak zwane cuda. <laughs> Okej. To teraz serio, jak wrzucić na luz? Oto kilka trików. <laughs> Dobra, nie będę pajacował. <laughs> I tak za dużo chyba pajacuję. Oto kilka trików, sposobów, małych wskazówek, tak bym to nazwał, które mogą Wam gdzieś tam pomóc się nakierować. Nawiązując do mojego poprzedniego filmu, test lustra. Jak Cię coś wkurza, jak ma coś na Ciebie mocny wpływ, zacznij to po prostu obserwować. Zastanów się, dlaczego to do Ciebie przychodzi i czy nie jest w tym dużo Ciebie albo troszeczkę Ciebie. I zauważ też to, że to jest po prostu iluzja. Zaobserwuj tą rzeczywistość i zmień optykę, zmień reakcję. Coś, co Cię standardowo denerwowało, spróbuj na to tak nie reagować i zobacz, co się stanie. I wtedy zobaczysz, dlaczego to jest tylko iluzja. Ta sama sytuacja, a jak zupełnie inaczej można się do tego odnieść. Zmiana stacji radiowej.
Czujesz stres? Nie próbuj go zwalczać, poczuj go w sobie, zauważ i zmień częstotliwość, zmień tor, w którym będziesz jechać. To jak właśnie zmiana częstotliwości w radio. Nie pasuje Ci ta piosenka albo te wiadomości, które tam teraz o godzinie jakiejś równej puszczają, zmień radio. Wycisz je całkowicie w pewnym momencie albo zmień częstotliwość na inne, gdzie leci fajniejsza piosenka. I staraj się znaleźć coś pozytywnego, jakiś żart, coś, zaśmiej się, zrób coś dobrego. Po prostu częstotliwość niską zamień od razu, stransmutuj na coś wysokiego. Jak tylko to zauważasz, to jest twój moment, zauważasz i robisz na przekór dosłownie czasami, tak? Nawykowo chcesz zareagować i walnąć w ten stół, ale nie chcę, żeby mi się teraz nożyce odezwały, więc nie będę klupał, tylko pogłaszczę i powiem, bardzo fajny stół, służy mi we wszystkim. W nagrywaniu, w jedzeniu i w innych dziwnych rzeczach. Relaksująca scena. Zrób swój kadr filmowy. Tu nawiązuję też do kapłanki Tafti. Zapraszam na mój kanał light is audiobook kropka p l i tam jest fragment, parę rozdziałów o kapłance Tafti, ale również inne fajne audiobooki. Ale wracając, zamknij oczy. Wyobraź sobie, że jesteś na plaży, a świat to tylko gra, w której to ty wybierasz swój poziom. Poziom trudności, pogodę i wszystko, co cię otacza. Niech ta plaża będzie najlepszą plażą, jaką byś chciał odwiedzić. Bądź chciała, a następnie otwórz oczy i zagraj świadomie w tej grze. Jeśli zrozumiesz, że świat to iluzja i swego rodzaju gra, to zaczniesz wchodzić jak ten bohater gry w ten świat. Dalej wykonując swoje obowiązki, dalej chodząc do pracy, ale w zupełnie w innej wibracji. Wiem, dla niektórych to są głupoty, zdaję sobie z tego sprawę. Co mogę poradzić na to? <laughs>
Jak do tego doszło, nie wiem.
No i wskazówka ostatnia, wyjście z Matrixa. Pamiętaj, że to, na czym się skupiasz, rośnie w tobie. Staje się tobą. Więc przestań podlewać chwasty, a zacznij podlewać kwiaty w swoim ogrodzie życia. Skupiając się na negatywnych zdarzeniach, sytuacjach, ludziach, przyciągamy ich, co już było mówione w zasadzie lustra. Kiedy skupiamy się na tych chwastach, chwaścikach, będziemy mieć ich więcej w swoim ogrodzie. Kiedy skupiamy się na podlewaniu pięknych kwiatów, to ich będzie więcej. To nie oznacza, że chwastów nie będzie. Dalej trzeba plewić, dalej trzeba być ostrożnym, ale w zupełnie w innej już konwencji będzie to działać. Podsumowując, Życie to iluzja. Możesz wybrać, na jaki tor wejdziesz. Twoje wibracje i energia decydują, co ci się przydarza. Twoje ciało i emocje są zaprogramowane, ale możesz to zmienić poprzez zmiany nawyków i schematów. Im bardziej się przejmujesz, im bardziej jesteś negatywnym, tym bardziej rzeczywistość to nakręca w twoim życiu. Więc następnym razem, jak coś cię zirytuje, wrzuć na luz. Luzik arbuzik, bo i tak wszystko to jedna wielka iluzja. Namacalna, ale jednak iluzja. Więc wchodząc w równowagę, będąc świadomy iluzji, ale działając w tej iluzji na swoich zasadach, kreujemy swoją fajną rzeczywistość. Ale powtarzam to po raz enty, proszę mi nie ufać, proszę to sprawdzić, ewentualnie. I nie proszę o subskrypcję i komentarze. Stwórzcie swoją rzeczywistość, czy je dajecie, czy nie. <laughs> Pa, kocham was.